W środkowej strefie. Przy stałych fragmentach gry zagościła też pod bramką Mariusza Pawełka, ale teraz znowu Wisła ma taką przewagę jak w początkowych minutach tego spotkania. Marcelo! I gol! Fantastyczna główka środkowego obrońcy Wisły Kraków. To jest 28 minuta.
Świetnie, kapitalnie wyszedł w powietrzu.
Znowu gol obrońcy.
Tak, znowu. <laughs> Ale to takie jest granie, no jeżeli zespół się wycofuje do tyłu, ale ta piłka wydawało się, że ona wyjdzie na out. Chyba bodajże, że 30 centymetrów wyżej skoczył Marcelo nad wszystkimi. Rzeczywiście imponująco gra w powietrzu, to widzimy w powtórce. No, pięknie, ale mimo wszystko uważam, że Witkowski mógł się lepiej zachować.
Ależ pięknie to zrobił.
Z 16 prawie metrów uderzył z głowy.
No można powiedzieć, że Marcelo nie miał tutaj żadnego przeciwnika. Był hegemonem w powietrzu.